Dobra, czekaj, ja to, ja to nagrywam, ja to nagrywam, kurwa.
Poczekaj chwilę.
To jest już...
Cześć, cześć, cześć.
Creaking, kurwa, creaking.
Cześć, jaką on ma głowę?
Kurwa, drewnianą.
Z desek zrobię głowę, o.
On cały powinien być z desek ciul.
Nie.
Tak. On jest cały z desek, debil.
Nie, jest git, ładnie wygląda.
Wygląda, wygląda jak twój stary, co się nie golił przez trzy miesiące.
<laughs> Nie, nie, ku- nieprawda.
Co? Nie! O kurwa.
Cześć, cześć, cześć. Daj mi gotować. <laughs> Trochę za długi.
Czekaj, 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 nie, czekaj, czekaj.
O.
I gałązka, gałązka.
Nie, git. Nie, żadnych gałązek nie ma. O, taki nos zrobimy. I teraz tą czapkę trzeba mu fajną zrobić. Ja miał niebieską.
<laughs>
Niebieską miał tą czapkę. Trzeba mu trochę... Kurwa, czekaj, bo on z tyłu tak samo wygląda jak z przodu. <laughs>
A no dobra, czapkę mu najeb. Niech się skapie. Tak jak w tych fi figurkach Lego.
Ty, albo takie niebieskie włosy mu zostawimy po prostu.
On ma, on ma czapkę, kurwa, debilu.
<laughs> A on nie miał takiej czapki z takim bąbelkiem?
Nie, nie, nie.
Takiej, patrz, pokażę ci.
Na pewno... Hmm. DreamWorks by była zadowolony.
O, takiej nie miał czapki.
Nie, kurwa, poje...
Ej!
co ty pierdolisz, kurwa, to jest... To nie jest Papa Smurf, debilu jebany.
Ej, ładna jest, zostaw, patrz, chodź zobacz.
Papa Smurf, kurwa.
No patrz, jaka ładna czapka mi wyszła. Zostawiamy to.
<laughs> Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj.
<laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ej, nie całą czerwoną, zostaw, bo git było.
Czekaj, nie, czekaj, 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 czekaj.
No musi być, nie, musi być. <laughs> Dobra, to, to zostaje.
Tylko tą, tą gębę, kurwa, trzeba jakoś. O, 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 dobra, to patrz. Z tej strony to jest, że niby czapka, a z tej strony są usta.
No, o.
Hmm.
Zajebista czapa. Czy mam pomysł, zrobimy detaling, detaling twarzy, patrz to.
Widelec ma.
Uuu, pato. Ej, zajebiste.
Ale dobra, teraz dojęło.
Pierdalaj.
Ej, nie chcę ci ba...
O.
Czekaj.
Ej, mam pomysł. To będzie takie, to będzie takie zajebiste.
No czekaj, czekaj, czekaj. No patrz, psuje mi, kurwa.
<laughs> Dobra, nie jest.
Czekaj. Patrz.
To z pistoletem był. No i co on ma? No i co to jest?
No i pomyśl.
No ja nie wiem. No co to jest?
Jest fanem austriackiego malarza. <laughs>
Nie, z pistoletem go zrobimy. Zajebisty Pinokio. <laughs> Nie wiem, dajmy coś innego tutaj.
Czy, czy, nie, czekaj, zostaw, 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 czekaj, ja mam pomysł jeszcze. Łup, oczywiście, że łupek nie działa, a to? To też nie, a to? Kurwa, chciałem zrobić taki tłumik.
Czekaj, tutaj coś trzeba wymyślić na ten, ten spust. Aha, bramki nie mogę dać.
Ty się lepiej nie spuszczaj.
Okej. Fajnie. Nie, to chyba ten słupek był git w sumie. Patrz.
To już chyba lepiej... Tak.
Nie. Poczekaj.
Ej, what the fuck, kurwa, czarne łóżko mi się zmienia na czerwone.
O, patrz teraz. Teraz jest zajebiste.
No i...
Zobacz.
No, jest git, jest git. No, a teraz jeszcze jakiś celownik. Neta, kurwa.
To ja już mam. Ja już mam, ja już mam celownik. Zostaw. No kurwa, większy.
<laughs> Dobra.
No nie.
Ej, to wygląda jak logo face.
No. Ta. No. Czekaj.
Czy spierdalasz?
Tu, no kurwa, czemu tu nie można nic stawiać?
Hmm. Kokscraft.
Celownik można zrobić z tabliczki. Albo z pochodni nawet, kurwa. Patrz. Nie! Nie! Był, był ładny. Stawiamy tą pochodnię?
Dobra, wygląda git. Ja chciałem jeszcze murek dać, żeby to wyglądało jak ten. Jak tłumik. Nie, to nie wygląda dobrze.
Nie, ja bym taki mały zostawił. Pist. A oczy patrz, białe czy czarne?
Czo? O, ja pierdolę, to jak Herobrine chyba. To jest Hero, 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 Herobrine.
Herobrine chyba.
<laughs>
Czyli barki mu trzeba zrobić, o.
Szyk.
Człowieku. <laughs> Kurwa, czej nogę mu rozjebałem.
<laughs> Nie, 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 to już wygląda,
To też nie.
to już wyglądało zbyt sus.
To też nie.
Ej, a czekaj. Kurwa. Ej, nie, nie, czekaj. E,
Koniec, koniec, koniec. Zostaw.
takie? Nie, dobra.
Nie, zostaw. Zajebisty. Jak nie... Dobra. Top trzy musi być.
To, to ni chuja jak Pinokio to nie wygląda.
<laughs> Chuja. Ludzie wiedzą, jak Pinokio wygląda.
O kurwa.
<laughs>
O kurwa. <laughs> Ale oczy.
Nagrywaj to, kurwa.
O, to, ej, to wygląda zajebiście.
No ja tu dam chłopie okropne, żeby wygrać.
Co, co to kurwa za dziury? Jakieś bombardowanie, kurwa.
<laughs>
<laughs> O kurwa.
I co, i to we... nasze według ciebie bardziej wygląda jak nasz Pinokio, czy to?
O, ej. Ej, to, to miało ten, to miało, to jest nawet nawet, to miało...
Zgarbiony jakiś.
A to miało ten, kurwa, jak to się gada. Miało potencjał.
Potencjał.
<laughs> Nie.
O kur...
<laughs> Ja pierdolę.
To co kurwa?
Co to jest? To jest ten...
To był buldożer jakiś.
<laughs>
Budowlaniec Pinokio.
To jest ten... Bob Pinokio. Piąte miejsce.
Piąte?
A on jest zajebisty.
No na pewno.
A to, to jabłko to nie wiem, co tu kurwa robi.
Co?
To jabłko nie wiem, co tu robi. Hm. siedem minut. Ty, nie, dobra, ja takie... Będę ten, wrzucałem to na YouTube'a. Mam prawie osiem minut. Też jeszcze jeden ten, yy, tą gierkę ten i wrzucam na YouTube'a.
Ej, ale jakby powycinać po prostu właśnie jakieś takie najśmieszniejsze budowle i na shortsy wrzucić.
Znaczy, shortsy jest, no to jest o tyle ten, że no shortsy mają dużo wyświetleń ogólnie, bo to masz takie, że przewijasz i...
Ale się nie... Nie, na TikToka by się bardziej opłacało, wiesz?
No ja, ja nie lubię TikToka.
Ja mogę wstawiać TikToka.
To nagrywaj. No to swo- ja wstawiam, ja wstawiam na...
Ale nie, ty... Ty musisz... Ja i konto już mam.
Ja wstawiam na YouTube'a, ty wstawiasz na TikToka i git.
Tylko musisz mi na Discordzie wysyłać filmiki. Chociaż nie, na, na Discordzie jest ten.
Nie, nie można właśnie, no.
To byś musiał na telefon zgrywać chyba.
Po prostu... No pojebało cię. Hmm, czekaj, jakbym ci mógł... Ty, a przez Messengera ci nie mogę tego wysłać? Bo ja, mes ja mam Messengera na tym Facebooka na kompie.
Możesz? No to możesz.
To git. Drugie.
Oczywiście, że możesz. Ja mam takie konto na TikToku, gdzie mam nic w sumie puste konto, nikogo nie obserwuję ani nic.
Hmm.
Delfin, pralka, wiewiór.
Delfin, pralka, wiewiórka.
Ja pralka. Ej, Stepsis w pralce? <laughs>
Dobra, czemu wszyscy na pralkę zagłosowali?
Albo jakieś foczki, <laughs> jakieś foczki można.
Delfin, kurwa, delfin. Ja pierdolę.
Ty jesteś delfin. A szkoda, szkoda, że tego z planetami nagrywałem, to było kurwa top.
<laughs> Mydło.
<laughs> Kategoria mydło i planety. Pralka. Ej, czekaj, ja mam...
Pierdolnie taką pralkę tu, o, pyk. Pyk.
Yy... Ja mam pomysł na podłogę. Dobra.
Pyk.
Jakiś będzie? O kurwa.
Ka- jeb kafelki dojebał.
<laughs> Ale czekaj, bo ja nie chciałem takie zrobić. To jest... No kurwa.
Nie, to... <laughs> To pierdolę.
No bo się... Kurwa. No. No patrz, bo to się robi taka szachownica. Ja chciałem po prostu, żeby zrobić... Żeby były takie poczwórne. Ale chyba tak nie wyjdzie.
Nie da się.
Yy,
Zająłbyś się kurwa wypełnianiem pralki, a potem szachownicą może.
Dobra, nie będzie taka. Hmm. A ja bym żelazną zrobić taką pralkę?
Nie.
Bo nie wiem jak twoja pralka, ale moja jest biała, nie?
A jest szara.
Ciekawe. Pierwszy, pierwszy raz słyszę w szarej kurwa pralce.
No srebrna, to, to jeden pies, kurwa.
<laughs> Jeden pies. Złoty albo żółty, <laughs> jeden pies.
Był sobie pies spawacz.
<laughs> Złoty i żółty, jeden pies.
<laughs> No kurwa, jeden pies.
Takie przychodzisz do Lombardu.
Nie wiem, nie wiem, gdzie ty złotego psa widziałeś, ale mój złoty nie jest. Sześć.
Przychodzisz, ty, przychodzisz do Lombardu w tym, z zegarkiem, panie, mam złoty zegarek. Wyciągasz, ale, ale to jest złoty, żółty. Ale złoty, złoty, żółty.
<laughs> Jeden pies.
<laughs> Złoty, żółty, jeden pies.
Jeden chuj.
<laughs> Hmm. Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Ja bym jeszcze dwa wysokości zrobił, wiesz?
Trup.
Bo ty wypełnię. Ja zrobię ten bęben. Mam pomysł. Hmm.
Hmm. Otwartą czy zamkniętą pralkę?
Zamknięto.
Hmm. Trzeba będzie dociągnąć zaraz. Mm.
Kafelki to serio żeś dopierdolił? Fajnie.
Hmm. Ty, kurwa, wiesz co moglibyśmy zagrać?
Co?
W szachy.
Jebać te szachy.
<laughs> Brat nie lubi przegrywać.
Nie, dawno nie grałem i mi się nie chce. Nie, ale C S-a trzeba nagrywać, chłopie, na TikToka, bo to taka komedia jest czasami.
Ta, no z naszymi umiejętności, z naszymi umiejętnościami, kurwa.
To jest taka komedia czasami.
No, tym bardziej z tymi naszymi rage'ami to w ogóle.
Już, jak już się nauczyłeś, to nagrywaj. Będziemy raz, raz na tydzień coś wstawimy, nie?
<laughs>
Czemu nie? Co nam szkodzi?
W sumie no tak.
Najwyżej nas wyzywają w komentarzach, popłaczemy się i usuniemy konto.
Nie, ja mam wyjebane, wiesz. Nie już, ty, nie już tyle ludzi wyzywali, że ja mam wyjebane.
Żartuję. No ciekawe czemu.
<laughs> Nie, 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 nie wiem.
Się cieszy jeszcze.
Kurwa, widziałeś, widziałeś moje komentarze, kurwa, pod profilem? <laughs>
Tak? Ja żeś zjebał tą pralkę.
Nie, zajebiście to wygląda, zostaw, zostaw!
Zjebałeś, kurwa. To koncertowo bym ci powiedział, nie?
<laughs> Stary zjebał, jak ci kurwa robił.
Chyba nie, to, to jeszcze okej jest, ale pralka jest, jakby to wejście do pralki jest zawsze wypukłe. Ta szyba nie jest raz równo z pralką, tylko jest wypukła.
Aha, no ja tego nie, nie zrobiłem, no.
No, dlatego mówię, że zjebałeś koncertowo.
Hmm.
Czy z jakiej to szyby zrobiłeś?
No kliknij z tego, kont- tego kółko. Twój scrolla.
A no tak.
Scrolla. Kółko, kurwa.
A nie wiem, kurwa, dodawać jakąś muzykę w tle do tego filmiku, czy nie?
Ja nie wiem. Możemy na, na TikToku możemy zrobić inaczej, na YouTube inaczej. Zobaczymy, co się bardziej będzie lubiało.
Ale czy tak podstawowo do tego tego dawać? Czy na przykład, że po prostu ja bym sobie teraz puścił w tle yy, tą.
A że teraz tak budujemy?
No.
A, ale to ty chcesz wstawiać odcinek, czy ty chcesz, chłopie, wstawiać? Co ty chcesz wstawić?
No odcinek, w sensie, kurwa, po, jak masz w każdym film, filmiku masz, no odcinek zwykły, w każdym odcinku masz podkład muzyczny, kurwa.
Czy shorta? A, no to, no, no to timelapsa tu zrobić. Pierdolnąć.
Bo albo mogę zrobić w tym w montażu, dodać muzykę, albo mogę po prostu teraz coś wpuścić w tle. Ale kurwa, może być jakieś otwarcie zrobić.
Nie, w montażu lepiej.
Hmm.
Gdzie masz te płotki? Weź się daj.
Mam murki.
Już znalazłem. Gdzie kurwa na szybie?
<laughs>
Jeb, na szybie zrobił. Teraz tak, czarna wełna.
Ej, dobra, jak wygląda git. Ja... Mm, a jeszcze jedno bym chyba podwyższył, wiesz, mi się wydaje.
Nie, no tak. Albo nawet dwa.
No właśnie też tak. Czekaj, ja zrobię najpierw o jedno. O jedno. Mm, jeszcze dwa, no, no.
Dwa.
Tylko nie zupełnie w środku, nie? Żeby...
O, no teraz jest luks.
O, dobra, teraz jak... <laughs> Teraz luksus.
Teraz kurwa masno, nie i bąbel wjeżdża.
Hmm.
czterdzieści sekund.
Spokojnie, no, rób dach. Jakieś przyciski by się... Chociaż nie.
Właśnie chciałem zrobić.
Czekaj.
Nie przyciski, tylko zrób czarny panel kontrolny z wełny czarnej. A jak skończysz, to od razu przyjdź pomóc mi zrobić dach, bo kurwa nie zdążę. Dziur wypełniaj, dziury w dachu wypełniaj.
Czekaj.
Pomocy, pomocy, kurwa, pomocy.
Ja pierdolę.
Pomocy.
Chłopca nie daje rady, nie? Ej, dawaj szybko, kurwa, bo czasu nie ma.
I zabuduj mnie tu.
Co za imbecyl, nie? Oceń, chodź zobaczyć. Nie wygląda to najgorzej.
Jest git.
Hmm.
Ledwo.
Ile ja mam odcinka? siedemnaście minut. To będzie git. Hmm. O, nie no, kozak. Wstyd. Wstyd, aha. Aha.
Kto to napisał? Lydens. Zobaczymy, jak on będzie miał zajebistą budowlę.
Zobaczymy, co to kurwa jest. Jest brzydkie.
No ja pierdolę. Dobra, nag nagrywa się to przy okazji administracja, kurwa. Ja pierdolę, i tak jest w każdej. Zbudow... Grejba. A tamte, czekaj, to było Lyden. No ja pier... No i kurwa. I to dosłownie każda gra, kurwa, na tym. No, bratki nie zdążyły. Ale od przodu wygląda... Nawet, nawet.
Kto normalny wstawia pralkę samowodu bez ubrań? No nie wiem.
<laughs>
No dawaj mi tego Lidensa. Zobaczmy, jak on ma zajebistą pralkę.
Co to? Ej, to wygląda jak Darth Vader, kurwa, po przeżyciach. <laughs>
A to kto zrobił? Gdzie ten Lidens? O.
No ja pierdolę.
Wstyd.
Ja mówiłem, że to będzie ze Steph Cis, kurwa. I to był ten Lydens, to był kurwa.
Lidens, o kurwa.
Nie no. Ej, to wygląda, to wygląda dobrze. <laughs> Kurwa, to chłop ten pierze dla chomików. I takie coś wygrało.
I kurwa ma drugie miejsce.
I takie coś kurwa wygrało.
I ten Lidens ma drugie miejsce.
I kurwa, kokscraft, weźcie coś, kurwa, ogarnijcie. Kurwa, bo na waszym serwerze grają ośmiolatki, kurwa, które budują. Ka każda gra to jest, kurwa, dosłownie takie budowle, nie? Ej, chodź, idziemy na inny tryb, idziemy na inny tryb. Skończę nagrywanie.
No chciałem... Bo typ napisał, że mój kolega szuka dziewczyny, ma piętnaście lat, to napisałem, żeby do przedszkola kurwa poszedł.
<laughs> Mam dwadzieścia minut niecałe.
A nie zdążyłem.
To jest git odcinka.
Czego?
Dobra. No kurwa, chciałem... Za...
Ja z tego pewnie będę miał trzydzieści sekund. Bo ja będę takie śmieszne momenty wycinał z tego.
Kurwa, gdzie ty poszedłeś? Chciałem sto, obok ciebie stanąć i się tak zakończenie zrobić. Gdzie ty kurwa zniknąłeś?
A.
A ty tutaj jesteś.
A ja się nie odzywam.
Jak się nie odzywasz? Wiesz, wiesz, że z Discorda, Discord się nagrywa, nie?
Czekaj, bo mi się...
No ale to tyle.